Siema, jestem Dominik, dziś wam, wam, dziś wam chcę pokazać, bo jest to jakby co pierwszy film na kanale, nie? Dzisiaj zrobiłem P dziewięćdziesiąt dziewięć z kartonu, takie bym chciał wam właśnie ten pistolet pokazać. Niestety, niestety nie mam tego spustu, ale i tak fajnie wygląda, także fajny, jest duży. Niestety nie da się przeładować. Jest celownik. Co my tutaj mamy? A, mamy takie coś jak w prawdziwym P dziewięćdziesiąt dziewięć. W prawdziwym P dziewięćdziesiąt dziewięć też piszę tutaj P dziewięćdziesiąt dziewięć. Fajnie się go trzyma. Najlepsze jest to, że patrzcie, że się wyciąga magazynek. No, magazynek wygląda tak. Zostawcie suba, jak wam się podobało. To możecie sobie zostawić łapkę w górę. To dopiero, jak mówiłem, jest pierwszy film na kanale. Jak chcecie, możecie wybrać sobie znaczek kanału, jaki chcecie. Powiedzcie mi, jaki chcecie znaczek kanału. A ja to zrobię. No, także teraz wam pokażę, co do tego wykorzystywałem. Także tak, taśmę. Widzicie, tutaj jest zaklejone, bo mi się urwało. Karton. Ja mam akurat tam bardzo dużo kartonów, jak widać. Ja chyba z pięćdziesiąt rzeczy miałem z kartonu, ale mi się zgubiły. Mam chyba w piwnicy. Bardzo fajny jest ten wyciągany magazynek. Nie? Także tak, taśma, to robiłem z taśmy. Z takiego kawałka y, tego papieru, żeby zrobić wylot łusek. Wykorzystywałem do wycinania nożyk i nożyczki gdzieś mam, ale chyba wiecie, jak nożyczki wyglądają, nie? Tak, super glue oraz gorącego kleju. No, taki pistolecik. Możecie sobie w komentarzach napisać. Znaczy, jak nie będę miał zablokowanych, nie? Bo ja czasami mam zablokowane. Jakby co, jestem Dominik i wiecie, że ten, że ja kiedyś miałem inny kanał.
Hmm. Miałem tam sześć subskrypcji. Kiedyś miałem inny jeszcze kanał, który miał prawie dwadzieścia subskrypcji. No, to takie coś. Nie wiem. Możecie coś w komentarzu dopisać. Nie wiem. Jak będę za-, jak nie będę zablokowany, to możecie na przykład napisać na przykład, nie wiem, jakiego skina bym mógł domalować do tej broni. Na przykład z C S A jakiegoś skina, albo z innej gry, albo po prostu samego wymyślonego. No, także tak jest fajny pistolecik z kartonu. Robiłem go dwa dni. Wczoraj i dzisiaj. Dzisiaj robiłem rano. Nie, wczoraj wieczorem zaczynałem i dzisiaj rano skończyłem. W ogóle która jest godzina? Ja zobaczę. Dwunasta. Aha, dobrze. Znaczy dwunasta to nie jest tak rano, tak pół na pół, nie? Tak jest w środku. Mam tam miejsce na magazynek. To jest pistolet P dziewięćdziesiąt dziewięć. Taki pistolet. Także jak wam się podobało, zostawcie subskrypcję i łapkę w górę. Ja się z wami żegnam. Cześć.